Ruszył Black Week w militaria kropka p l. Jest to dobra okazja, żeby w fajnej cenie kupić sobie na przykład pistolet pneumatyczny. Na przykład taki jak ta Bersa Thunder Pro dziewięć z firmy Action Sport Games. Ten pistolet strzela śrutem B B w kalibrze cztery i pół milimetra. Zasilany jest kapsułą C O dwa. Wystrzeliwuje śrut z prędkością sto dwadzieścia dwa metry na sekundę. Wyposażony jest w mechaniczne przyrządy celownicze, a pod lufą znajduje się szyna w standardzie Weaver. Jeżeli interesuje Was ten pistolet, a także inne produkty objęte naszą akcją Black Weekową do minus siedemdziesiąt procent, to sprawdźcie tę ofertę na naszej stronie, a także w naszych sklepach stacjonarnych.